Naszej, więc April będzie musiała się jeszcze bardziej poświęcić <laughs> i zebrać trochę swojej krwi.
Jeśli dostanę od tego zakażenia i będę sobie musiała odciąć palec, żeby nie umrzeć na gangrenę, to chyba podam kogoś do sądu.
Nie mnie, tylko nie mnie.
Auć!
To te syreny.
Czego też człowiek nie musi robić, żeby ratować świat? Dwa światy.
Właśnie. O, i tu mamy trochę krwi April.
Kropla mojej słodkiej, cennej krwi.
Ale to ona świetnie to powiedziała, tak, tak słodziutko. <laughs> Um, dobra, to to mieszamy z krwią i z perłą. I teraz mamy taką złotą perłę.
Perła nabrała złocistej barwy i bije od niej magiczny blask.
No i cóż, musimy ją połknąć.
Zawsze miałam problemy z przełykaniem pigułek, zwłaszcza tych ogromnych, złotych i magicznych. <clears throat> Nic się nie dzieje. Uff.
Już się odwróciła. Tak śmiesznie jest. Poprzednim razem jak Polipa też e, wkładała sobie do gardła, to, to też się odwróciła. Żeby ten widok był tak obrzydliwy, że, że się nie da na to patrzeć. No dobra, w takim razie wypróbujmy i spróbujmy pogadać z tą syreną, która tam była w tym mieście. Trochę przyspieszymy.
Czy rozumiesz, co mówię?
Tak, rozumiemy.
No proszę.
Dziwne. Mam wrażenie, że wcale nie powinnam rozumieć tego, co mówisz, ale jednak rozumiem.
Przeszłaś dwie próby zbieracza. Umiesz oddychać pod wodą i mówić językiem Maerum. Teraz możesz nam służyć.
Hmm, jeszcze mamy im służyć, tak? Czyli nie uratowali nas tak zupełnie. <laughs> Tylko oj, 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 dużo tego.
Służyć? Wam?
Przyprowadzono cię tu, żebyś służyła nam jako zbieraczka Tanyenn.
Co to jest Tanyenn?
Tanyenn to życie. Tanyenn przynosi światło i ciepło do naszych grot. Dzięki Tanyenn szczękokłapy trzymają się z dala od naszych dzieci. To życie.
Skąd się bierze Tanyenn?
Nasi zbieracze znajdują go w grotach i na brzegach wysp, ale z każdym rokiem jest go coraz mniej. Dlatego potrzebujemy pomocy.
Hmm.
W jaki sposób Tanyenn może służyć do tak wielu rzeczy?
Tanyenn daje nam ciepło i światło, przyciąga żniwo, morskie stworzenia, którymi się żywimy, złotoogony, glonooki i piaskojady.
Żniwo?
Wow.
Ryby. Mówisz o rybach.
Tak, to żniwo. Żniwo lubi być tam, gdzie jest światło i ciepło. Ale szczękokłapy są sprytne i trzymają się z dala. Wiedzą, że w świetle rzucamy celniej naszymi włóczniami.
Mhm. Czyli ten Tanyenn to jest ta zielona substancja, która tutaj w dużej ilości występuje. No i służy im do wielu rzeczy. Bez niego pewnie by nie przetrwali.
Dlaczego sami nie możecie zbierać Tanyenn?
Zbieramy, ale nie możemy się zbytnio oddalać od miast, bo atakują nas szczękokłapy. Gdybyśmy wyruszyły silną grupą, to zostawiłybyśmy naszych mężczyzn i dzieci bez obrony.
Jak Amazonki.
Nie możemy też zbliżać się zbytnio do wysp, bo dostrzegłyby nas skrzydlate demony, ale te potwory nie są niebezpieczne dla zbieraczy, dlatego nie musisz się niczego obawiać.
Hmm. Okej. <laughs> Czyli mają tu taki trochę system odwrotny. Kobiety są silniejsze niż mężczyźni. Hmm.
Co to za skrzydlate demony?
To ohydne stwory pokryte twardą skórą. Łamiąc prawa natury, wzbijają się w niebo. Są złe i niszczą nasz lud.
Hmm. Ciekawe jak. Czemu, ciekawe czemu są złe niby.
Czy szczękokłapy nie zabijają zbieraczy?
Bardzo rzadko. Wasze mięso jest gorzkie i twarde, a nie miękkie i delikatne jak nasze.
Wolę się nie pytać, skąd o tym wiesz. Myślę, że dowiedziałam się o Tanyenn wystarczająco dużo.
To, czego się dowiedziałaś, to zaledwie kropla w morzu. Ale w trakcie szkolenia dowiesz się wszystkiego, co będzie ci potrzebne.
Hmm, szkolenia, tak? <laughs> Dobra, ale kim jesteś właściwie?
Kim pani jest, proszę pani?
Jesteśmy królową trzeciego miasta Maerum, oświeconą szafarką Tanyenn, tą, która ochrania światło.
Wybacz, wasza... wasza wysokość. Naprawdę nie wiedziałam, że jesteś królową.
Jesteśmy tylko królową. Naszym zadaniem jest służenie ludziom, oświetlanie naszych miast, zapewnianie jedzenia naszym mężczyznom i dzieciom i ochrona ich przed szczękokłapami, które polują na nas w mroku.
Hmm. O, czyli mamy do czynienia z samą królową, która jest dość skromna. Tak mi się wydaje.
Czy twój lud nazywa się Maerum?
Jesteśmy Maerum. Większość lądochodów nazywa nas syrenami albo ludem morza, ale tak naprawdę nazywamy się Maerum.
Hmm. Okej.
Czy znasz wyspę Alezja?
Tak, znamy tę wyspę. Nasi zbieracze znajdują tam Tanyenn, a w płytkich wodach pod Alezją Maerum mieli kiedyś swoje miasto.
Możesz mnie tam zaprowadzić?
Nie możesz wyruszyć na zbieranie, dopóki nie przejdziesz szkolenia. Nie możemy ryzykować, że zginiesz w paszczy szczękokłapa albo uciekniesz z powrotem do swoich.
Jak długo będzie trwało moje szkolenie?
Sześć zimnych oceanów.
Sześć lat? No tak, to się trzyma kupy. Wszystko w tym świecie trwa całe wieki.
Czyli ogólnie podczas szkolenia robią im pranie mózgu. O. <laughs> Żeby potem nie uciekli, tak? Po prostu bosko.
Słyszałam, że czcicie starego Boga, który mieszka w głębinach.
Jak weszłaś w posiadanie tej zakazanej wiedzy?
Ja... ja po prostu gdzieś to usłyszałam. Możesz mnie do niego zabrać?
Ciebie? Nie, nie możemy. Jeśli nie jesteś Maerum, to nie wolno ci nawet mówić o naszym śpiącym Bogu.
Hmm. Okej, czyli wiemy, że czczą jakiegoś boga, co jest już dobrym tropem.
Czy wiesz, gdzie zatonął mój statek?
Mówisz o łodzi, którą tak bezmyślnie podróżujecie po wodzie? Leży niedaleko naszego miasta, zaraz za bąblem lądochodów, do którego przyprowadziliśmy cię na początku. Ale chyba jest martwa.
<laughs> A, to jest po prostu boskie, jak ona... <laughs> Łódź, tak, jest martwa. No cóż, <laughs> być może. <laughs> Można to i tak nazwać.
Chciałabym dowiedzieć się czegoś więcej o Tanyenn.
A co cię interesuje?
A chyba tam już nic nie ma.
Dziękuję. Nie mam już więcej pytań o Tanyenn.
No dobra, no to tyle.
Dziękuję, że poświęciłaś mi swój czas.
Niebawem wezwiemy cię i rozpoczniesz służbę. Do tego czasu powinnaś zostać w bąblu lądochodów i trzymać się z dala od mrocznych wód, w których czają się szczękokłapy.
Okej, ale my się chcemy stąd wydostać, a nie służyć jeszcze. I zbierać ten jen.
To cenna substancja o nazwie Tanyenn.
Ten jen? Okej. Może być i tak. Spróbujemy zabrać.
Zostaw te włócznie! To własność ukoicielki wody!
Przepraszam.
Mm, Okej, ukoicielki wody.
To ładny niebieski kryształ.
Zabierzemy kryształ.
W takim razie. O, jaki ładny.
Kryształ, który zabrałam z domu Maeriana.
Mariana. Ciekawie to brzmi.
Potrzebujecie tego?
Nie. On nie ma dla nas żadnej wartości.
Gdzie go znaleźliście? Wygląda na bardzo stary.
Z tego, co pamiętam, jedno z dzieci znalazło go zaraz za miastem, niedaleko bąbla lądochodów w wodorostach, które rosną przy skałach. Kryształ był ozdobą naszej komnaty, ale możesz go wziąć. To prezent dla ciebie, zbieraczko.
Hmm. Dobra, fajnie, dostaliśmy prezent. A w nowej miejscówce. E, tak, co ona powiedziała, że w pobliżu wodorostów, nie? Znalazło jakieś dziecko. No to może tu gdzieś będzie więcej kryształów.
To następny kryształ zakopany w piasku pomiędzy wodorostami.
Mhm. Zabieramy wszystkie kryształy.
Kryształ, który znalazłam wśród wodorostów. Tu z tyłu jest wejście do jakiejś groty. Sądząc po ilości tych wodorostów, to pewnie bardzo dawno nikt tam nie wchodził.
No właśnie. Mamy jakąś tajemniczą grotę. Jest tu tak dość ciemno, tylko jeden snop światła oświetla jakiś ołtarz. Ale tu mamy jeszcze jakieś kryształy.
To następny niebieski kryształ.
Więc zabieramy.
To następny niebieski kryształ.
Wszystko bierzemy. I dobra, teraz czeka nas zagadka. Mamy ten kamienny ołtarz. I musimy ustawić tutaj tak też cztery kryształy, żeby nam się, że tak powiem, ten ołtarz otworzył. Tutaj jeszcze mamy kamienne pierścienie.
Na tym pierścieniu znajduje się wizerunek Maerum.
Każdy pierścień ma właśnie swój jakby wizerunek. To jest Maerum, ogień i tak dalej. Tu jakiś garnek.
Nie ruszy się ani o milimetr.
No.
Tego chyba wcale nie trzeba przesuwać.
Je trzeba tak przesunąć, żeby ta tabliczka z pierścienia była przeciwieństwem tej tabliczki, co jest tu przy każdym tym polu na kryształ.
To wygląda jak rysunek ryby.
Także jak tu jest ryba, to Co to jest? To tu powinien być ptak.
Na tym pierścieniu znajduje się wizerunek ptaka.
Tu jest ptak, więc jak przesuniemy, to właśnie ryba powinna chyba właśnie z ptakiem być. Takie przeciwieństwa. Po prostu. I tak jak rozumiem mniej więcej sens tych właśnie pierścieni, tak kompletnie nie rozumiem sensu układania e, tych kryształów. E, także